Siemanko wszystkim, ja jestem Nemzi, a to kolejny odcineczek z Left 4 Dead 2 razem z tą samą ekipą co zawsze. Co prawda jedna osoba zmieniła sobie nick, nasza piękna dama.
<laughs>
Czyli razem ze mną ta sama ekipa co zawsze, czyli Kazupek, fapiący w kącie.
Siema. Nie obraziłem się na ciebie.
Aha. Dawid
Cześć.
i Guma.
Witam was.
I oczywiście jak zawsze nagrywamy to drugi raz, ponieważ miałem mały błąd z plikami nagranymi, ale teraz myślę, że poradzimy sobie bez problemu, rozwalając wszystkie zombiaki.
Idziemy na hama jak zawsze.
Nie. I love this.
Ja mam pytanie, działa wam malowanie tych obrazków na ścianie?
To się rzucało te?
Tak.
No mi coś nie chce właśnie.
Guma.
O nie, jest.
Guma.
Ła.
Działa. Działa Dawidowi.
Guma.
A ja miałem formata i nie mam ustawionego.
Co tam, Krzysiek?
Guma, pistolet. Pistolet.
Dzięki.
Mój.
Tylko mu przypominam, żeby wiesz.
A ja przypominam, że to mój był.
Moje.
The fuck. Jakie odgłosy.
Jackie.
Tylko gdzie? O, Dawid już się nim zajął.
Tam jest kolejny. Tam idzie czerwony.
Ale mam pinga.
Krzysiek?
Co?
Widzisz nad czym ja stoję? Widzisz moją grafikę?
Tak, widzę, widzę, widzę.
Dobra, dzięki.
A!
Ała.
Je, to jest piękne. Tą grę za to kocham właśnie. What the...
Wow.
<laughs>
Złapał.
Złapał i nie puścił!
Złapał, tak.
Wiadomo za co chciał złapać.
No raczej mnie to by nie miał za co, wiesz? Bo gram kobietą, jakbyś nie zauważył.
No wiesz.
<laughs>
No właśnie, chciał za coś złapać, no za górną część. Chciał se pomacać, no wiesz, jedyna kobieta przetrwała, nie?
Oj, przepraszam.
No widzisz, następny cię łapie od góry.
Hehe.
Ej, tak sobie chodziliśmy, a Jackie sobie chodził.
Znaczy ja w niego strzelałem cały czas.
<laughs>
Mam patelkę, ktoś chce?
Ja to się nie mogę doczekać. Ja mam siekierę, ktoś chce?
Co tam masz?
O, kobieta widzę, leci do patelki.
Nie no. Patelnia raczej nie. A z tymi kobietami to lepiej... O, ktoś dzisiaj się zamienił ze mną.
<laughs> Nie, po prostu musiałem to rozwalić, bo to by źle wyglądało potem. I źle by się skończyło.
Haha.
I wiem, że to się i tak źle skończy dla mnie. Oczywiście w późniejszym etapie gry.
Hehe. Odbije się na tobie.
No co?
Ale muza! Ej, kolego! Ty jak skacze, kurde, ej. Ej, tego muzyka wcześniej nie było.
Kogo?
Muzyka.
Jak nie było, było.
Był? Tu jest siekiera.
Nie chcę. O, kokain mam.
Idę puścić.
Idę puścić totka.
Siekiera nie.
Ale odgłosy. A!
<laughs>
Co ty robisz?
<laughs> No takie odgłosy ktoś zrobił w grze.
Ej, Arek, jak coś, będziesz chciał dzisiaj odpłynąć, bo jest nas ja mam Mołotowa, więc wiesz. Za daleko nie popłyniesz.
<laughs> Nie popłyń.
Ja też mam.
No.
Uzi?
<laughs> No ale to tak tylko informacyjnie.
Biorę. Dawid, co, zombie koło ciebie stoi?
Co? Gdzie?
Już zabiłem go.
Ty to jesteś.
No widzisz?
Nie. Ło.
Dawidowi trzeba pomóc, ej, ludzie.
Nie, nie przejmujcie się, co tam.
Proszę. <laughs>
Przydatna pomoc, naprawdę. Mama uczyła cię pływać? Chyba tak.
Ej, jeszcze zdążycie.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Albo nie.
Za późno, zginął.
Dobiłeś mnie.
Teraz ja leżę, pomocy.
Nie. Nie warto.
Arek!
Charger!
Pomocy! No ten znowu wszystkich.
I kto został? <laughs>
Jaki kutas, ej.
Aaaa!
No, jeszcze doskoczyłby.
<laughs>
No nie skomentujecie, Arek.
One nie umieją pływać. Jaki żart.
Ale no to była kryzysowa sytuacja i musiałem.
A, kryzysowa sytuacja. Mhm.
Pomogę ci, Seba.
Arek, ty oszuście.
No po prostu, no powtórka z rozrywki.
<laughs>
Powtórka, no. Ostatnio jak nagrywaliśmy, to samo było przecież. Co odpłynął wielki pan.
O, widzę, że ktoś się odrodził w domku.
Żyłem! O. Dawid?
To ja! Dajcie mnie. No wypuść mnie.
No to nie, bo tak to wtedy ich nie wypuszczę. <laughs>
Oni się później zrespią.
Trudno.
Później się zrespią. Tam są kolejne.
Oni nie umieją grać, bo zginęli.
Chwilę, tylko dobiję Sebę.
No jakoś słabo ci to idzie.
No schodzi.
Otwórz nas.
Chwilę.
No po co zabijałeś te wszystkie zombie, bo go dobiję tylko.
Dobra, otwieraj, idziemy. A on się...
Seba, nie obrazisz się?
Później się zrespi, tam jest pełno domków.
Spoko, loko.
Przynajmniej nie będzie mnie podpalał.
<laughs>
Widzieliście, ale przynajmniej przeżyliśmy.
Aha.
No co, taka prawda.
Tak.
Chyba ty.
No właśnie.
No, wy też już żyjecie.
Ale bez apteczek i z połową HP.
Piła motorowa. Dawid.
Gdzie?
Tu.
Może być.
Siekiera.
Siekieła, siekieła.
No, szukamy, szukamy.
Dajcie mi jakąś wiedźmę.
No, to się raczej dobrze nie skończy, jak ty znów weźmiesz wiedźmę na sobie. Na siebie. Na sobie.
Na sobie.
What the fuck.
<laughs>
Jankes, uciekaj stamtąd!
O, dzięki ci.
Uciekaj stamtąd, strzelasz, albo... <laughs> O, piękne, piękne to było.
Ale powiedziałem.
Tak, po wystrzeleniu z serii.
<laughs> O, Seba.
<laughs>
Na kolana i proś.
Ostro. Na kolana to jest co możesz mi zrobić. Ale to już nie.
<laughs> Jak tego uratował? Jaki ham.
To po 23.
<laughs>
No dobra.
I wyłącznie plus 18. To mi zarąbał granatnik.
Apteczka, haha.
Ej, tutaj coś jest.
Ogólnie jak broń by mi się przydała jakaś.
Apteczka. Tu jest shotgun.
O, super.
I apteczka. Seba bierz.
Dobra.
No gdzie się obijacie?
No kurde! O, wreszcie mam moją broń. Idziemy. Do przodu.
Idziemy, idziemy.
Cholera jasna. Na czworaka mnie skubana zaatakowała. A! What the fuck, co to było?
A kto mi tutaj wybucha?
Kazubek.
Dawid?
Tam jest wiedźma.
Co?
Jak skończymy ten materiał, to porozmawiamy, ok?
Już za późno. No dobra.
Tam jest wiedźma.
Gdzie?
Tam.
Rzućcie w nią coś.
Macie.
What the... Gdzie ona wie?
Czujecie
Gdzie ona jest? Do tyłu!
Czujecie minimalne lagi?
Tak.
Nie.
Nie, to po prostu może mi się wydaje.
Nie, są.
Tam.
Cholera! Cholera!
No co mnie? Co to?
Coś Dawida trzyma, nie wiem co. Teraz ja dostałem po...
Wycofajmy się. Excuse me.
Ale są lagi, jak nic. Ja czuję.
Wiesz, jak ja strzelam prosto, wiesz, w przeciwnika i on upada dopiero po sekundzie, no to są lagi.
Dobra, idziemy dalej.
No ale cóż.
Ten, tu jest ten. Się nazywa. A zresztą.
Aha, dobra, koniec. Checkpoint. Schronisko, bunkier.
Zdecyduj się.
Nie wiem właśnie jak to można nazwać, ale chyba bunkier będzie dobra nazwa.
Ron.
Nora.
Ron.
To dziękujemy za uwagę i zapraszamy na następny filmik, który na pewno będzie niebawem i na pewno będzie też równie dobra zabawa przy nim. To co, do zobaczenia
Oczywiście, cześć.
No cześć.
niebawem. Na razie.
Pa, pa.
Pa pa.
Cześć.
<laughs>
Hehe. Troll. <laughs>